A kto to jest tata?
Osoba, która pracuje.
I osoba, która naprawia na przykład zepsute rzeczy albo robi je od nowa.
Na przykład jak e, mi kiedyś było źle, to on e, mnie wziął i zaczął łaskotać.
To jest osobą, która nam bliska.
No.
Która nas kocha. I, na, i ona może nas bronić też.
Bronić, no, a co jeszcze?
I tata czasami nas zabiera na jakieś atrakcje.
No. Skąd bierze pieniążki na te atrakcje?
Z pracy.
Z pracy.
Tata jest też osobą, która um, bardzo dużo pomaga w, na dworze na przykład, robi różne rzeczy, kosi trawę.
I je śniadanie. <laughs> Na przykład jak nie dokończę na przykład jakiejś um, papryki lub czegoś innego, to tata to do mnie zjada i to jest śmieszne.
A jak myślicie, łatwiej jest być e, mamą czy tatą?
Tatą.
Tatą.
Pani, y, y, oj, ojcowie nie chcą wiedzieć, jakie trudne jest życie kobiety.
Tak.
Nie, nie, nie chcą.
Albo się rodzi dziecko.
Nie chcą.
Nie tylko.
Nie, nie chcą.
Tylko.
Jeszcze ma się te ciężkie, y, ciężkie, ciężkie dni co miesiąc.
Gdybyście mieli wybór, chcielibyście być bardziej mamą czy tatą?
Tatą.
Tatą. Dlaczego, dlaczego tatą? Mama?
Tata.
Tata.
A czemu tata?
Bo on może jeść w pracy.
Jeść w pracy?
Tak, bo, bo taka pani mu zawsze daje jedzenie i mi też. Dzisiaj mi przyniosła dwie babeczki. Trzy, a jedna dla mojej.
A nie lub nawet cztery.
Mój tata cza- czasem na, na telefonie i czasem wychodzi z kolegami na piwo wieczorem.
No to tak jak mój.
A mój tata, no, mój tata jeszcze lubi y, robić taki język.
Tata jeszcze gra w koszykówkę, a później y, idzie trochę do baru z kolegami.
I mój tata jeszcze się cieszy w ogóle, że startuje w zawodach i takich.
Mój tata jest śpiochem.
Śpiochem?
Aha.
O masz, co to znaczy, że jest śpiochem?
No, że, śpiochem. No, że zawsze śpi.
Zawsze śpi?
No.
Czyli jak wstajesz rano, idziesz do szkoły.
To on śpi.
I jak wracasz ze szkoły?
To też śpi.
A jak ty się kładziesz spać?
To on się budzi.
Mhm.
Mój, mój tata, jak coś zacznie gotować, to on skończy to gotować i zawsze to wychodzi pyszne. Bardzo pyszne.
mm. Czy pyszniejsze niż jakby mama to zrobiła?
Czasami tak.
Jak macie jakiś problem, to idziecie do mamy czy do taty?
Ja idę do taty wtedy.
A dlaczego do taty?
No bo zawsze mnie cieszy i mówi, może chodźmy coś porobić.
Była pościel, to, to ja się kładłam i on mnie z takiego rulona zawijał.
Ja też miałam tak.
Tak.
Aha.
Jak tato kupił mi huśtawkę.
Mhm.
I wtedy się bardzo cieszyłam.
Co to jest ojcostwo?
Na przykład jak jakiś pan ma dzidziusia na głowie i tak samo jak mama musi się nim opiekować.
Mhm.
Na przykład zmieniać mu pieluchy.
Ojcostwo to też jest duża odpowiedzialność, ale bardziej to naprawianie rzeczy zepsutych albo pomalowanych przez nas yy, mazakami, na przykład meble <laughs> pomalowane.
To jest takie coś na przykład Na przykład jak po prostu e, na przykład e, osoba jest w ciąży, dziewczyna jest w ciąży, to właśnie ojciec nazywa się, jak pani powiedziała, tak się musi nazwać.
Ojciec.
Ojcostwem?
Mhm.
A czy może istnieć ojcostwo bez dzieci?
Nie.
Bo jak tam widać, to jest ojciec.
Nie może.